Witam ponownie w studio Strefa Media Business Hub. Gościmy dzisiaj pana Dawida Wacławczyka, zastępcę prezydenta Raciborza. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Będziemy rozmawiać przede wszystkim o tym, jak inwestować w Raciborzu, jaki jest potencjał gospodarczy miasta. Może zacznijmy właśnie od tego, jak pan ocenia potencjał gospodarczy Raciborza.
Właściwie potencjał do rozwoju przemysłu rozwija się w Raciborzu od XIII wieku, ale żeby tak przejść do konkretów, to ostatnie 10 lat to zagospodarowanie trzech stref gospodarczych, około 27 hektarów i kilkudziesięciu zainteresowanych inwestorów, którzy już u nas zainwestowali, już budowali hale, w znacznej większości już produkują albo świadczą swoje usługi i myślę, że to jest najlepszą odpowiedzią na to, czy ten potencjał jest, bo to biznes musi go sprawdzić. W tej chwili przygotowujemy do uzbrojenia, a potem do wystawienia do sprzedaży kolejne tereny powiązane już z tymi istniejącymi, ale też położone przy stosunkowo niedawno, bo kilka miesięcy temu otwartej obwodnicy Raciborza, która stanowi część drogi Racibórz-Pszczyna, co jeszcze skróci dojazd tutaj do metropolii, do aglomeracji, również na stronę czeską, więc mamy potencjał z jednej strony historyczny, z drugiej strony już istniejący przemysł, z trzeciej przede wszystkim te tereny, bo bez tego się nie da.
Tereny pod inwestycje są, a jakie branże się tam zamontują? Co będzie motorem rozwoju Raciborza w przyszłości?
Naszą historyczną właściwością jest to, że w Raciborzu od początku, właściwie od połowy XIX wieku, przemysł rozwija się wielotorowo. Nie dominuje jedna gałąź, mamy kilka spółek akcyjnych, ale generalnie jest to przemysł chemiczny, produkcja stali nierdzewnej, przemysł rolno-spożywczy, ten taki tradycyjny i od 20 lat przemysł związany ze źródłami energii odnawialnej. On w tej chwili właściwie jest równie silny jak energetyczny. Natomiast wokół tego przemysłu już istnieje baza fachowców, baza kontaktów, więc każdy, kto potencjalnie wchodzi, korzysta już z tego istniejącego know-how, z tej infrastruktury, która wokół tych wielkich firm, wielkich, średnich również już istnieje. Pod to jest też ustawione szkolnictwo, zarówno takie bardzo dobre szkoły techniczne, jak i właściwie w tej chwili Akademia Nauk Stosowanych, już również z kierunkami inżynierskimi. Natomiast my jak najbardziej widzimy jeszcze przestrzeń dla rozwoju usług, czy w ogóle przemysłu medycznego. To też jest związane z tym, na jakich kierunkach u nas właśnie Akademia kształci. W tej chwili ma najnowocześniejsze w regionie właściwie takie centrum symulacji do kształcenia w zawodzie pielęgniarka, pielęgniarz.
To bardzo potrzebny zawód w obecnych czasach, tak?
Tak, zdecydowanie. Właściwie może nie tyle przemysłem, ale można u nas również inwestować w turystykę, dlatego że <laughs> Racibórz w tej chwili właściwie najbardziej kojarzy się z turystyką.
No właśnie.
Ma potencjał historyczny, jest historyczną stolicą Górnego Śląska. Mamy piękny zamek, bardzo ciekawe tereny nadodrzańskie. Wokół Raciborza znajduje się właściwie kilkanaście pięknych pałaców, począwszy od Rud i od tej historii związanej z cystersami, aż po te małe poniemieckie, czasami w takiej różnej kondycji pałacyki. Mamy bardzo ciekawy folklor, świetne tereny związane z wodą, teraz otwarte ścieżki na zbiorniku Racibórz Dolnych, więc kilkadziesiąt kilometrów kolejnych ścieżek rowerowych. Jesteśmy takim sznurem, nie mamy jednej wielkiej atrakcji turystycznej, ale mamy taki sznur pereł rozsianych po całej ziemi raciborskiej.
Perełek.
I właśnie Odra, te tereny leśne, bo Racibórz jest taką zieloną oazą w skali Śląska, to powoduje, że jak najbardziej można myśleć również o inwestycjach w hotelarstwo, w bazę kajakową, w bazę rowerową, w usługi turystyczne.
<clears throat> A jak wygląda procedura obsługi potencjalnego inwestora w mieście? Czy są już jakieś wyspecjalizowane jednostki, które pomogą w realizacji tej inwestycji?
No, powiem nieskromnie, że jest to pewnego rodzaju nasza duma, bo właściwie no, przede wszystkim mamy w urzędzie, w Wydziale Rozwoju stworzony referat obsługi inwestora i rozwoju przedsiębiorczości. I to jest zespół ludzi, który jest w ścisłym kontakcie i z PAIH-em, i ze Śląskim Centrum Obsługi Inwestora i Eksperta, i z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną. I działamy właściwie w oparciu o te standardy paichowskie, w tej chwili o ten taki system Power, czyli inwestor jest zaopiekowany od pierwszego telefonu poprzez cały proces przygotowania, nabycia terenu, ale również potem go nie zostawiamy, pośredniczymy tutaj chociażby w kontaktach właśnie z KSSE.
I opiekujemy się nim potem aż właściwie do tego momentu, kiedy płaci się podatki i są jakieś problemy z tym związane. Także opiekujemy się od początku do końca i nie zostawiamy go po zakupie terenu, tylko jesteśmy z nim cały czas.
Rozmawiamy w trakcie Europejskiego Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Przed chwilą brał Pan udział w panelu na temat Smart City. Czy Racibórz również aspiruje do miana takiego inteligentnego miasta przyszłości?
Właściwie jest to trend ogólnoświatowy, więc jak najbardziej, przy czym my w Raciborzu siłą rzeczy, jako ośrodek, powiedzmy, jako miasto średniej wielkości, nie jesteśmy trendsetterami, jeśli chodzi o te rozwiązania typowo technologiczne, dlatego że wychodzimy z założenia, że Smart City, zgodnie z definicją, to jest miasto ludzi szczęśliwych, a te technologie mają w tym pomagać.
W tym pomóc.
Tak, natomiast no, my uważamy, że mieszkaniec szczęśliwy to jest przede wszystkim mieszkaniec wysłuchany, mieszkaniec upodmiotowiony i mieszkaniec, który czuje się ważny. I poza tymi oczywistymi systemami komputerowymi, eSIM-em i tak dalej, sposobem zbierania tych informacji, bardzo mocny jakby nacisk kładziemy na komunikację z mieszkańcem, robimy spacery studyjne, spotykamy się z mieszkańcami, wychodzimy w teren i okazuje się, że my co prawda w takim mieście nie mamy problemu na przykład z parkowaniem, nie potrzebujemy aplikacji do znajdowania miejsc parkingowych, bo one no, ewentualnie jest 200 metrów dalej, jeżeli jest zajęte, ale na przykład mieszkańcy nam powiedzieli, że chcieliby chodzić po mieście latem, kiedy jest coraz cieplej, w cieniu drzew. I my w tej chwili po prostu bierzemy plac po placu, patrzymy na mapach <laughs> Google, gdzie na chodnikach rośnie mech, bo to znaczy, że tam ludzie nie chodzą, to znaczy, że te miejsce można odbrukować, nasadzić tam zieleń, nasadzić tam drzewa. No co prawda za rok może tego cienia nie będzie, ale za 5, 7, 10 lat już tak.
To są takie działania, które na pewno doceniają mieszkańcy, ale żeby pozyskać inwestorów, trzeba jakoś do nich dotrzeć. Jakie działania prowadzicie na tym polu? Czy właśnie obecność tutaj to również jest jeden z takich elementów?
Oczywiście. No, te działania w celu pozyskania inwestorów trzeba prowadzić, jak wszyscy wiedzą, bardzo wielotorowo. Z jednej strony te tereny muszą być przygotowane, one są wystawione u nas na stronie internetowej, która też jest dopasowana do standardów KSSE według wytycznych inwestorów. Nasza oferta jest oczywiście dostępna nie tylko na takiej podstronie Invest in Racibórz, są oczywiście wydane plakaty, ulotki, cała ta, że tak powiem, te wydawnictwa papierowe, szczegółowe, które już wręczamy przy bezpośrednim kontakcie.
Ale nasza oferta jest również na stronie właśnie KSSE, również na stronie PAIH-u, na stronie Śląskiego Centrum Obsługi Inwestora. Jesteśmy z billboardami, prowadziliśmy kampanię billboardową na terenie całej Polski w takich miastach jakby powyżej 200 tysięcy mieszkańców. Oczywiście kręcimy filmy i dronami, i wszelkimi innymi sposobami, mamy takie materiały multimedialne, ale jednak z praktyki okazuje się, że obecność właśnie na tego typu forach, bo jesteśmy i tutaj na Europejskim Kongresie Małych i Średnich Przedsiębiorstw i w ogóle na Europejskim Kongresie Gospodarczym jako jedno z nielicznych miast wystawiamy się na obydwu, na innego rodzaju imprezach branżowych, na różnego rodzaju forach i jednak ten bezpośredni kontakt z człowiekiem, on się bardzo często okazuje właściwie kluczowy.
Dobre relacje w biznesie procentują. W takim razie zapraszamy inwestorów do Raciborza, no i również turystów, bo jest co zobaczyć.
Jak najbardziej często jest tak, że ktoś przyjeżdża do nas jako turysta, na rower, na zwiedzanie, na pobyt w mieście, zachwyca się naszą kuchnią i potem nagle się okazuje, że właściwie szuka jakiegoś terenu inwestycyjnego, więc zapraszamy turystów, z których część być może stanie się kiedyś inwestorami albo mieszkańcami miasta, bo mieszka się u nas bardzo wygodnie.
Albo mieszkańcami miasta. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był Dawid Wacławczyk, zastępca prezydenta Raciborza.
Dziękuję bardzo.